Witam Was w 10. odcinku serii Kolekcja Pokémon TCG od zera. To jest seria, w której ja buduję od zera kolekcję kart Pokémon TCG, która jest budżetowa, nie wydajemy na nią dużo pieniędzy. Pierwotne założenie było takie, że wydajemy w pierwszym etapie, który właśnie w tym odcinku dobiega do końca, 1000 zł. Wydałem trochę więcej, ale to się wytnie. Oprócz tego staram się dodawać do kolekcji karty, które będą miały długofalowy potencjał na to, że stabilnie i powoli będą rosły na wartości, a przynajmniej, że nie stracimy na tych kartach pieniędzy. W przypadku takim jak ma miejsce teraz, kiedy to miesiąc temu, jak zacząłem nagrywać tą serię plus minus we wrześniu, wszystkie karty szły bardzo szybko w górę, jeżeli chodzi o ich ceny, a teraz obserwujemy zjazd. Z tej okazji, że to już jest 10. odcinek serii, mam do Was, widzowie, prośbę. Zastanówmy się razem i zaproponujcie mi w komentarzach, jak ta seria się powinna nazywać, no bo skoro już 10. odcinek, skoro już mamy 16 kart, no niekoniecznie to jest kolekcja od zera. Więc jeżeli miałbym od następnego odcinka zacząć sezon drugi tej serii, jak ta seria się powinna nazywać? Jak spojrzymy sobie w mojego Excela, w którym zanotowane są wszystkie zakupy i wszystkie ceny, no to widać wyraźnie, że gdzieś tam na początku października większość z tych kart było u szczytu. Przykładowo nasz sławetny Pikachu z Japonii, czyli karta promo wydawana w restauracjach McDonald's w Japonii, no 1 października osiągnął szczyt, bo 224 zł, a kiedy sprawdzamy miesiąc później cenę tej karty, no to jestem pod kreską. Minęły dosłownie pojedyncze tygodnie, równy miesiąc w zasadzie od tego największego hype'u, od tego największego, najbardziej gwałtownego wzrostu cen. I tu bardzo dobrze widać to, jak długofalowe budowanie kolekcji promuje cierpliwość. Pisaliście w komentarzach nieraz, że ja kupuję za tanio, że już nie ma takich dobrych ofert, tymczasem minął miesiąc i wróciliśmy praktycznie do punktu wyjścia. I mi się to bardzo podoba, bo będziemy mieli okazję w kolejnych odcinkach znowu zdobywać karty w dużo lepszych cenach, niż by to było możliwe, gdybym rzucił się na nie 2 tygodnie temu czy 3 tygodnie temu. W tym odcinku do kolekcji dołączają dwie budżetowe karty, dopełniając pulę tych kart, które mają kosztować znacznie poniżej 100 zł, szczególnie dla tych osób, które chcą budować kolekcję super budżetowo, no i dla mnie, żebyśmy mieli tą kolekcję jak najbardziej urozmaiconą. Pierwszą kartą, którą dodaję w tym tygodniu, jest Team Rocket's Spidops z setu Destined Rivals. O tej karcie już Wam wspominałem kilka odcinków temu, że jest to jeden z kandydatów dla mnie do kolekcji, bo po prostu jest to karta, którą można kupić za bardzo dobrą cenę. To jest karta, która ma przepiękną grafikę, bardzo unikalną, niepodobną do innych. Nie da się jej pomylić z inną kartą z innego setu. No i oczywiście bardzo dużym plusem tej karty, moim zdaniem, jest motyw Teamu Rocket, jak również to, że oprócz samego Pokemona na grafice znajduje się jego opiekun, jego trener. Tą kartę wytradowałem ze znajomym za 19 zł, a na dzień dzisiejszy, jak nagrywam ten film, jej najniższa cena na cardmarket to 19 zł 35 groszy, nie licząc kosztów przesyłki.
Drugą kartą, która dołącza tym razem do kolekcji, jest Hoops Wollo w wersji Illustration Rare. To jest karta, którą zdobyłem jako nagrodę za udział w turnieju Pokémon TCG, który odbywał się z okazji Halloween i ja wpisuję jej koszt jako 0 zł. Zaraz ktoś się pewnie przyczepi w komentarzach, ale dlatego dodaję wytłumaczenie moje, dlaczego tak, a nie inaczej. Tą kartę dostałem za udział, za który zapłaciłem, za udział w tym turnieju zapłaciłem 25 zł. Zagrałem sobie 3 czy 4 bardzo fajne gry Pokémon ze znajomymi. Za sam udział dostałem prize packa i wydropiłem z niego karty, które będę używał w graniu do swoich talii. Dostałem booster Trick or Trade, z którego wypadł mi świetny holo Munkidori do mojej talii. A do tego mieliśmy redraft i do wyboru każdy miał karty oczywiście według kolejności, czyli miejsca, jakie się zdobyło w turnieju. Były lepsze karty niż Wooloo, ja nie byłem wysoko, ale udało mi się wyjść właśnie zaopatrzonym w taką promkę, więc biorę pod uwagę, że koszt tej karty dla mnie wynosi 0 zł, tak samo jakbym poszedł do kina, na film zapłacił 25 zł i jeszcze ktoś mi dał promkę, przykładowo, tak, będzie chyba w listopadzie premiera jakiegoś filmu Disneya w kinach i mają rozdawać karty promo Disney Lorcana, które będą jedynymi w swoim rodzaju, więc jakbym dostał taką kartę, to biorę pod uwagę, że kosztowała mnie 0 zł. No i właśnie taką cenę wpisuję do kolekcji i Wam o tym mówię dlatego, że nieraz będę pewnie jeszcze powtarzał, że dobra kolekcja to jest taka, na którą najlepiej nie wydajemy prawie nic, albo wydajemy dużo mniej niż powinniśmy na dany okaz w tej kolekcji, a potem ta karta rośnie systematycznie na wartości. No i jeżeli tych kart będziemy mieli powiedzmy za 2 lata tutaj 150 i z 10 czy 15 z tych kart będzie właśnie pozyskanych w taki sposób jako gratis, no to nasza kolekcja nad tym bardzo dobrze wyjdzie. Na co ja zwróciłem uwagę przez ostatni tydzień, to to, że zarówno na YouTubie, jak i na różnych forach, gdzie skupiają się kolekcjonerzy kart Pokémon TCG, zaczęły się pojawiać bardzo jasne i konkretne dyskusje, komunikaty i stwierdzenia, że rynek jest zły, że ceny spadają, że lecą na łeb, na szyję o 20%, o 30%, że w Stanach pierwszy raz od nie wiadomo jak długiego czasu można kupić mnóstwo produktów w sklepach, są dostępne od ręki. W związku z tym ja mam takie może bardziej życzeniowe na ten moment myślenie, że jak zwykle rzeczy, które dzieją się w Stanach, docierają do nas z lekkim opóźnieniem, więc liczę na to, że u nas również ta sytuacja taka będzie, a jeżeli będzie taka w Europie czy w Polsce, to nasza kolekcja będzie mogła być rozbudowywana za bardzo korzystne ceny. Ja przez kolejne 2 tygodnie nie będę publikował nowych odcinków z tej serii, bo mamy pre-release, będę zajmował się graniem w Pokémony, zdobywaniem nowych kart do kolekcji, więc myślę, że przez ten czas dużo się może zmienić i będziemy mieli super moment, żeby gdzieś tam W drugiej połowie listopada wrócić do analizowania tej kolekcji, która już została zbudowana, no i zastanowić się nad tym, jakie najkorzystniejsze oferty możemy teraz brać pod uwagę, żeby dokładać następne karty w grudniu i może na początku przyszłego roku. Jak zwykle też zachęcam Was do dołączenia do naszego klubu kolekcjonera na stronie rarion.pl. Dzięki temu raz na tydzień, raz na 2 tygodnie dostaniecie ode mnie e-mail z informacjami z rynku kolekcjonerskiego, czy to dotyczący Pokémon TCG, czy Disney Lorcana, Star Wars Unlimited i innych kolekcjonerskich karcianek. No oprócz tego w każdym takim e-mailu organizuję giveaway, w ramach którego jeden z uczestników ma szansę zdobyć kolekcjonerską kartę. No, to nic nie kosztuje, link znajdziecie w opisie pod filmem. A jeżeli chodzi o naszą kolekcję, to jeszcze chciałbym podsumować wyniki tego, jak ona się prezentuje na koniec pierwszego sezonu. Wydałem na karty 1256 zł 50 groszy i wartość kolekcji wynosi 1501 zł, czyli jesteśmy 21% na plusie. Patrząc na to, jak to było miesiąc temu o tej porze, że byliśmy 48% na plusie, wygląda to może mizernie, ale ja cieszę się bardzo, bo ta kolekcja po pierwsze dopiero co wystartowała, po drugie nie straciliśmy pieniędzy, po trzecie album zapełnia się naprawdę rewelacyjnymi kartami. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że uda mi się tak szybko tak dużo fajnych kart zdobyć za takie pieniądze, więc dla mnie osobiście ta seria jest sukcesem. W Excelu znajdziecie kilka nowych usprawnień. Link do tego Excela oczywiście w opisie pod filmem. Między innymi z ciekawych rzeczy dodałem dla każdej karty, trochę bazując na waszych komentarzach i tym, co budziło wasze wątpliwości, do każdej karty dodałem notatkę na temat tego, w jaki sposób ta karta dołączyła do kolekcji. Na przykład, że zakupiłem ją na cardmarket albo że to był trade ze znajomym.